dwudziestego drugiego marca, piątek wieczór, zapraszamy na starcie Grębałowianki Kraków z Prądniczanką Kraków. Starcie w ramach czternastej kolejki klasy okręgowej. Prądniczanka na miejscu czwartym, siódme miejsce dla Grębałowianki Kraków. Zapowiada się ciekawe starcie. W bramce dwadzieścia dwa Piotr Kokosza, trzy Jan Liberacki, z numerem czwartym Mykoła Kobec, siedem Hubert Firek, osiem Olaf Katarzyński, z dziewiątką Mariusz Kwater, trzynaście to Tomasz Lipieta.
Drużyna Jakuba Siniawskiego z numerem pierwszym Paweł Lenio, dwa Andrzej Kawa, trzy Filip Sowiński, pięć Adrian Wojdyła, sześć Karol Wojdyła, siedem Jakub Kostuj, dziesięć Bartłomiej Podkowa, jedenaście.
Czekamy na piękne bramki i zaczynamy.
Na pewno
Mam wrażenie, że ta kontra nieco została zahamowana. Nie wykorzystali tego odpowiedniego momentu na to, by zaatakować, ale są na połowie Grębałowianki większą liczbą zawodników. Jeszcze kiksy! Bramka! To nie będzie z tego strzału, bo goście w dzisiejszym meczu.
Nominalni.
Mam wrażenie, że więcej tej futbolówki mają w swoim posiadaniu, ale musi uważać! Bramkarz Prądniczanki tutaj było blisko, naprawdę.
Mier.
Kwater. Okazja na dośrodkowanie. Został w bramce Lenio. Ależ błąd! Cóż za sytuacja!
Tu nic złego się wydarzyć nie może, a tymczasem to zgranie klatką. Gdzieś tu chyba też zabrakło porozumienia.
Lipieta w pole karne.
Będzie próba strzału z dystansu, piłka skozłuje przed.
Też spodziewa się bezpośredniego uderzenia. Będzie z pewnością egzekwował Jakub Gruchała. Gruchała, uderzenie prosto w mur. Jeszcze poprawka. Po raz kolejny w mur. Ależ tam kontrowersje. Zareagowała żywiołowo ławka Grębałowianki. Najpierw uderzenie. Tu nie ma mowy o kontrowersji, ale tutaj na granicy szesnastego metra chyba był kontakt. Tyle, że ta piłka też była mocno sytuacyjna, rzekłby ręką.
Piłki.
Ale mam wrażenie, że tuż za linią, tak interpretując klatka po klatce.
No jeśli było zagranie ręką, a było.
Rozpocznie długim podaniem.
Oj, oj, oj!
Ależ błąd! Lenio nie zdąży, zdąży! Ojej, jej, co tu się wydarzyło? Ależ błąd komunikacyjny między...
Razem z nią do bramki. Zaczęło się od mocnego wybicia Kokoszy.
To byłaby asysta drugiego stopnia, warto od tego zacząć. No i fatalne wyjście z bramki Pawła Lenio. Faktycznie mogło tutaj dojść do zdarzenia, w którym by Lenio...
Korzystać często tych powtórek, pięknych, spektakularnych bramek. Będziemy Państwu sporo fundować. Tymczasem tutaj troszkę błędy komunikacyjne. Ratuje się z opresji Paweł Lenio.
Nie pierwszy raz w tym meczu Paweł Lenio nie najlepiej.
Krok. Teraz wreszcie dobra piłka na lewą stronę. Tam bodajże Teraz krok, chyba wcześniej była to piłka od grającego z numerem siedemnastym Jędrzejewskiego na odpowiednim poziomie.
Forma miała przyjść właśnie w tych najważniejszych meczach, bo jeszcze dwanaście wielkich bitew, można by rzec, przed ekipą Grębałowianki, jak i drużyny Prądniczanki. Teraz uderzenie w światło bramki.
Lewa noga, oglądamy. Mięciutkie dośrodkowanie jest Gruchała! Składał się ładnie do tego strzału, ale piłka gdzieś tam w znacznej odległości minęła słupek bramki Pawła Lenio.
Dośrodkowanie, piłka przechodzi Wojewodę i przymierzył.
Ale teraz spójrzmy, szansa, jest prowadzenie Grębałowianki. Skupiliśmy swoją uwagę na powtórce. A tymczasem bramka, którą za moment obejrzymy.
Grający z numerem szesnastym Karol Kuczmier przymierzył, pokonał Pawła Lenio. To jest być może bramka decydująca. Gospodarze wychodzą na prowadzenie w osiemdziesiątej trzeciej minucie. To, co mówiliśmy, zemściła się ta gra.
Ależ strata.
Fatalna strata Wojewody. Przymierzył Kuczmier, zrobił to fenomenalnie. Z zimną krwią wykorzystał ten błąd. Zatrzymany Dyda. Dalekie wybicie na uwolnienie, ale jest tam Kwater, wychodzi z bramki Lenio! Nie ma faulu, gramy dalej, taka jest decyzja sędziego.
Leży Mariusz Kwater.
Oj, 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 podostrzyło się nam w tym spotkaniu, czy sędzia zapanuje nad tym, co tu się dzieje, ależ tutaj się nam zagotowało.
Jeszcze raz, najpierw to pierwsze starcie. E, Tutaj, no to jest faul. Pierwszy przy piłce jest, e, jest Kwater. Natomiast tutaj
Liberacki tutaj mocno podostrzył, ale nie wiem, czy trafił ewidentnie.
że Grębałowianka w drugiej połowie była zespołem groźniejszym.
Tak, bardzo wyrównane starcie, ależ okazja dla drużyny gospodarzy. Wychodzi z bramki Lenio i to była świetna interwencja, interwencja, która jeszcze daje nadzieję na te ostatnie sekundy tego meczu. Ależ była to świetna okazja, można było dogrywać, można było to wykończyć. Końcowy gwizdek, Grębałowianka pokonuje drużynę Prądniczanki Kraków jeden do zera.